No właśnie, teraz już na koniec pytanie poważne, ostatnie. Powiedz mi, czy tak z perspektywy już kilku lat, nie żałujesz, że nie wziąłeś wtedy tego Joshua i wziął to Ruiz i zrobił, co zrobił? Tak z ręką na sercu.
Yy...
Dzisiaj kanał Koloseum na wyjeździe, dokładnie jesteśmy w Sopocie, za naszymi plecami legendarne molo w Sopocie, a obok mnie człowiek, którego przedstawiać też nie trzeba, Adam Babyface Kownacki. Witam Cię, Adam, serdecznie.
Cześć, witam.
Adam, no, widzieliśmy się kilka razy w Stanach, w Polsce przy okazji okazjonalnie, jak przyjeżdżałeś na jakieś wakacje do rodziny. Teraz jesteś już kilka tygodni w Polsce, będziesz jeszcze kilka tygodni, drugiego marca walczysz z Kacprem Meyną. Powiedz mi przede wszystkim na początek, jeszcze nie o boksie, ale jak ci się tutaj żyje w Sopocie? Będziesz miał taką dłuższą chwilę, żeby spędzić w kraju, w ojczyźnie, więc pewnie, pewnie też zacierasz ręce z tego powodu.
Tak, tak, no jest super, pięknie. Właśnie mówię, że mamy takie polskie Miami tutaj, tak? Troszkę pogoda inna, ale właśnie, no świetnie, tak? Sopot mi się naprawdę podoba i żeby nie Miami, to pewnie bym tutaj, tutaj mieszkał.
Dokładnie tak, no to Sopot jest kapitalne miejsce w wakacje, pewnie jakbyś miał walkę w okolicach czerwca, lipca, no to byś zaznał wszystkich smaków i tu mnóstwo ludzi byłoby, więc to jest bardzo fajne miejsce. Już idąc tutaj na, na, na rozmowę, powiedziałeś, że jak przyjeżdżasz do Polski, widzisz, jak fajnie się zmienia. Fajna rzecz, co? Tak przyjechać sobie z Ameryki i, i zobaczyć, że, że tutaj też jest fajnie.
No dok- dokładnie, że wszystko idzie do, jakby do przodu, y, jest jakby coraz lepszy poziom y, tego wszystkiego, tak? Więc y, życia szczególnie, więc fajnie to widzieć.
Dokładnie tak, ale nie przyjechałeś tutaj w rolach turysty, za bardzo pewnie nie możesz nawet zwiedzać, też rozmawialiśmy o tym poza kamerą, bo trening, regeneracja, odpoczynek, więc, więc trudno tutaj to wszystko zwiedzać. Powiedz mi, jak w ogóle taka pierwsza aklimatyzacja przebiegła w Polsce, na jakim etapie teraz przygotowań jesteś?
Y, no, no ale już sparujemy, tak? Więc już jest jakby zostało sześć tygodni, niecałe pięć, więc już sparingi są ostre, siła, bieganie, no wszystko, wszystko co trzeba robić, żeby tej walki się dobrze przygotować i ją wygrać.
Powiedz mi w ogóle, z kim tutaj się przygotowujesz, kto będzie twoim trenerem w narożniku, jak to wygląda?
Ze mną przyjechał właśnie kolega z Warszawy, Jakub Terczyński, Tarczewski, przepraszam. I też pomaga mi Rafał Kołużny i też robi siłę z Mirkiem Babiarzem, więc fajny mam skład, każdy sobie pomaga i współpracujemy razem.
Dokładnie tak, widziałem w twoich mediach społecznościowych zdjęcia ze sparingów, tam między innymi Nikodem Jeżewski, z tego co się nie mylę, to są, że tak powiem, zawodowo kumple Kacpra Meyny, bo z jednej grupy promotorskiej, więc czy chłopaki coś tam ci podpowiadają, jak to wygląda, bo pewnie drugi obóz też tak na to patrzy tak trochę podejrzliwie.
No nie, no sparujemy, tak, robimy swoją robotę. Też myślę, że jak będę sobą, robił to, co ja robię lepiej, to walk, walkę z łatwizną wygram, tak?
I no robię, co muszę robić, tak? I jak mówiliśmy, mam super partnerów, czy to jest właśnie Nikodem, czy Artur Bizon, co myślę, że Nikodem się lepiej rusza od Kacpera Meyny, a Bizon mocniej bije. Więc sparring partnerów i partnerów do treningów mam sto razy lepszych niż, niż myślę, że walka będzie.
Dokładnie tak, to, to, to ważne i bardzo takie właśnie kluczowe kwestie poruszyłeś tutaj i poruszanie właśnie Nikodema i siła Bizona. Bizon widziałem ostatnio gdzieś w mediach społecznościowych u siebie wrzucał martwy ciąg dwieście dwadzieścia kilogramów na luzie, więc powiedz mi, jak on tam w ringu uderza, bo mówisz, że, że czuć.
No, siłę ma chłopak, <laughs> trzeba mu to przyznać.
Dokładnie tak. Powiedz mi, jak w ogóle ty traktujesz ten pojedynek z Kacprem Meyną? Czy na zasadzie, że fajnie byłoby, fajnie w końcu zawalczyć w Polsce? Czy to jest jakiś etap, początkowy etap odbudowywania się po porażkach? W ogóle o czym teraz Adam Kownacki jeszcze myśli tak realnie?
Yy, obierzesz, co powiedziałeś, tak? Myślę, że zawsze chciałem walczyć w Polsce, zawsze to było jakby moje jakby takie marzenie, coś, że chciałem zrobić. Yy, Kacper się odezwał na Instagramie, tak? Że jest mistrzem Polski i, off, i wyzwał mnie do pojedynku. A jak ktoś wyzwał do pojedynku, trzeba podnieść rękawice i walczyć. A też właśnie to też traktuję jako walka i też poważnie traktuję, tak? Przyjechałem tutaj na osiem tygodni, więc zostawiłem dzieci i rodzinę w Stanach. I, no i też mi do nich strasznie, ale jednak do tej walki chcę się naprawdę dobrze przygotować, żeby jakby też się odbudować, a też wygrać mistrza Polski.
Okej, no to, to są te cele na najbliższe tygodnie. Mówisz, że jak zrobisz to, co, co umiesz najlepiej, to, to wygrasz łatwo tę walkę. Powiedz mi, co jeszcze właśnie Adamowi Kownackiemu chodzi po głowie w boksie, bo wiadomo, jedni cię już skreślają, drudzy uważają, że, że być może jeszcze coś możesz zdziałać, a co sam Adam Kownacki myśli?
No zobaczymy, tak, drugiego marca. Myślę, że też jakby Kacper będzie super właśnie wyzwaniem dla mnie, bo jest młody, ambitny, więc yy, dajmy naprawdę ciężką walkę. Nie przyjdzie, że przyjmie dwa ciosy i się położy, tak? Więc wiem, że też na to jakby patrzy jak szansa życia, więc będzie w stu procentach przygotowany, a właśnie ja to potrzebuję, żeby sobie upewnić, że jeszcze, jeszcze, jeszcze jestem gotowy na walki z czołówką, tak? I, i, i myślę, że ta walka to pokaże, tak? Czy jestem gotowy, czy jednak już jest ta kariera naprawdę bliżej końca.
Twoje walki kibice jakby doskonale znają, pamiętają, wiedzą, jaki jest twój styl boksowania. Może nie wszyscy tacy kibice boksu, którzy nie interesują się tym boksem na co dzień, może nie wiedzą, jak walczy Kacper, ale bardzo podobnie, więc no trudno tutaj przewidywać moim zdaniem walkę, która miałaby wyjść, nie wiem, poza czwartą, piątą rundę. Przy waszych stylach raczej knockout będzie wisiał w powietrzu od początku.
No jak najbardziej, tak? Na tym trenujemy, tak? Jak mówię, też robię siłę z Mirkiem Babiarzem, więc siła też będzie. I nie podnoszę jeszcze tyle co Artur, ale kurde, siła jest, więc, więc na pewno będzie knockout.
A powiedz mi, bo też wielu kibiców, wiadomo, no, często hejt, trochę anonimowi kibice, ale oni drwią z tego pasa mistrza Polski. Z kolei jak rozmawiałem z Krystianem Karzyszką, to powiedział mi, że właśnie ty mega do tego podszedłeś, że właśnie ten pas cię też delikatnie przekonał do, do wzięcia tej walki, bo nie chciałeś walczyć o, o Pietruszkę, a skoro uważasz się za najlepszego ciężkiego w Polsce, to po prostu chcesz to w ringu udowodnić i wiadomo, no to jest taki pas podrzędny, tak, ale na pewno też, no, czy to jest prawda w tym, co powiedział właśnie Krystian Karzyszka, że to też cię przekonało?
No jak najbardziej, tak jak powiedziałeś, tak? Myślę, że Jest mistrzem Polski, to wchodzi do historii, tak? Właśnie gadaliśmy nawet przed, przed wywiadem, tak? O historii i zawsze będzie fajnie, że w książce do końca, do końca świata już będę, że mistrzem Polski był Adam Kownacki w tym w tym roku, więc to naprawdę dla mnie wiele znaczy. Dlatego do walki ostro podchodzę i chcę się dobrze, dobrze przygotować.
No właśnie, ostro zasuwasz, mówisz, że mega poważnie podchodzisz, zaznaczasz, tak jak już też wspomniałem, że jeżeli zrobisz swoje, no to twoim zdaniem łatwo wygrasz, więc nie ma takiej opcji, nie wiem, bo też niektórzy ludzie myślą, że, że ty możesz na przykład Kacpra delikatnie lekceważyć.
Nie, broń Boże, tak? Jest tu osiem tygodni, jak mówię, trenuję dwa, trzy razy dziennie, więc forma naprawdę będzie wysoka.
Powiedz mi też, bo ty uważasz się tak po prostu tak szczerze za najlepszego nadal ciężkiego w Polsce? I po prostu to udowodnisz tutaj?
No będę musiał, tak? Myślę, że tak. Myślę, że jestem najlepszym w wadze ciężkiej, tak, w Polsce, więc... I, ale miałem ten pas, tak, więc będę musiał go odebrać.
Mówisz, że tęsknisz za rodziną, czy rodzina na, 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 na samą walkę przyjedzie, może żona, czy, czy zostają tam na miejscu?
Tylko będzie żona, tak? Będzie też tata, brat i teściu, więc rodzina będzie. Też dużo rodziny przyjeżdża z Łomży, więc też to myślę, że będę trochę walczył o siebie, bo też dużo znajomych przyjeżdża, więc myślę, że będzie dużo drużyny z Babyface'a.
No właśnie, bo ty mieszkasz pod Łomżą, znaczy mieszkasz, twoje rodzinne strony są pod Łomżą. Nie było takiej opcji, żeby gdzieś bliżej właśnie rodzinnych stron zawalczyć, czy po prostu tam nie było takiego, takiego obiektu, który by spełniał wymogi?
No nie, no myślę, że promotor Krystian Kaszyczka tak sobie wymyślił, takie miał tu plany i tak to wyszło, tak.
No właśnie, bo wspomniałeś, że, że sporo rodziny przyjedzie, ja tam kiedyś odwiedziłem twoje rodzinne strony, yy, z siostrami, kuzynkami, kuzynami rozmawiałem, więc jeżeli oni naprawdę wszyscy się zbiorą w kupę i przyjadą, to, to doping może być mocny. Kacper też ma tutaj niedaleko swoje rodzinne strony, więc na trybunach też może być gorąco.
No będzie wesoło na pewno.
Powiedz mi, Adam, tak troszeczkę odejdźmy od twojego pojedynku. Twój znajomy z Ameryki, Tomasz Adamek, po niespełna, po ponad pięcioletniej przerwie wraca. Walczy w klatce, ale na zasadach boksu zawodowego z Mamedem Khalidovem. Po pierwsze, powiedz mi, jak zareagowałeś, gdy usłyszałeś, że, że dojdzie do, do starcia takich dwóch zawodników i kogo upatrujesz w ogóle w roli faworyta? Tomka, dla którego to jest płaszczyzna, czy, czy jednak delikatnie młodszy Mamed, będący cały czas, że tak powiem, w cyklu startowym, może jakąś tutaj sensację sprawić?
No nie, myślę, że to będzie jednak boks, więc myślę, że Tomek da sobie radę, tak? Mimo że nie można lekceważyć Khalidowa. A myślę, że tylko jakby boksersko Tomek jeszcze pokaże starego Tomka i, i da radę.
Nie brakuje głosów, że, że kibicom troszeczkę brakuje, fajnie, że jest boks, okej, niech będzie płaszczyzna Tomka, ale na przykład mniejszych rękawic od M M A, że to, to byłby taki, taka iskra zapalna tak, i też taka kwestia, taka de-, delikatnie y, znaku zapytania, tak, czy, czy, czy te mniejsze rękawice nie byłyby właśnie problemem dla Tomka?
Nie wiem, no nie, Tomek to jest naprawdę duży wojownik, walczył, kurde, z Kliczko, czy naprawdę z chłopami, które mocno biją, więc na pewno nie, nie myślę, że to by miało jakieś tam znaczenie.
Okej, to też chciałbym cię zapytać o siedemnastego lutego, Riyad, Arabia Saudyjska. dwadzieścia pięć lat czekaliśmy na, na walkę o wszystkie pasy. W ogóle to będzie pierwsza walka w historii, gdy cztery pasy są równorzędne, ale jakby odchodząc od, od tej liczby pasów, to pierwszy niekwestionowany mistrz świata wagi ciężkiej, pierwszy od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli od Lewisa, który wygrał z Holyfieldem. Czekasz na tą walkę na pewno jak my wszyscy, a kogo tam widzisz w roli faworyta, bo tutaj po ostatniej walce Tysona z Ngannou, że tak powiem, kościół Tysona troszeczkę się zmniejsza i podąża w stronę, w stronę Usyka.
Nie, myślę, że jednak Tyson Fury to jednak walkę wygra. Myślę, że gabaryty ma niesamowite i myślę, że do tej walki też jest skupiony w stu procentach, co nie było za bardzo, myślę, do walki z Nu, Nu, Nugago, Ngannou.
Ngannou. A powiedz mi, czy wy ciężcy nie macie tak troszeczkę takiej zazdrości, jeśli chodzi o Usyka i tak podświadomie nie, nie, nie zawsze stawiacie na tych większych, bo jak z Mariuszem Wachem rozmawiałem, który sparował przed na przykład Usykiem, przed walką Usyka z Dubois we Wrocławiu, to on też non-stop stawiał na Tysona Fury'ego i tam też na tym obozie mówił, że choć sparuje z Usykiem, to, to on chce Tysona, ma już, ma już dosyć tego małego, który tutaj wszedł, narozrabiał, dwa razy wygrał z Joshuą, jeszcze się tutaj panoszy. Teraz jest znowu u Usyka Mariusz Wach w Hiszpanii i też powoli zaczyna zmieniać zdanie, ale tak jak rozmawiam z ciężkimi, to tak nie, nie jest tak troszeczkę, że jesteście jednak za tymi ciężkimi i tak może, nie wiem, trudno mi powiedzieć, że nie doceniacie Usyka, ale, ale że jednak jesteście tak jakby powiedzmy w cudzysłowie za swoim.
No myślę, że yy, no myślę, że Usyk świetnie boksuje, tak? I pracę nóg ma niesamowitą, naprawdę jest super, boksuje przepięknie, tak? A jednak myślę, że to są duże chłopy i, i tu będzie jakby te, kurde, jednak, że ta waga dużo i prawdziwe ciężkie, a nie napompowane, yy, będzie różnica, tak?
Dokładnie, zwłaszcza, że jeżeli Tyson zastosuje, zastosuje te wszystkie swoje znane sztuczki, czyli będzie się wieszał, trochę zapasów, trochę pewnie brudnego boksu, jakiś nieczysty cios, będzie robił wszystko, żeby właśnie tymi gabarytami zamęczyć y, Usyka, no a potem pewnie będzie chciał to skończyć, więc, więc na pewno te gabaryty będą po, w tej walce po jego stronie.
No dokładnie jak powiedziałeś, tak? Myślę, że to będzie jakby yy, główny punkt tego wszystkiego.
A powiedz mi teraz na koniec, tak może mniej poważnie, ty z perspektywy y, mieszkającego w Stanach Zjednoczonych, jak ty w ogóle odbierasz ten, to, co się dzieje w Polsce, jeśli chodzi o sporty walki? Nie martw się, nie będę pytał o to, co <laughs> rozmawialiśmy poza kamerami i nie sporty walki, tylko to właśnie o te całe środ-, o ten cały, że tak powiem, jak to nazwać, nie eksperyment, ale o, chodzi mi o friki, tak? Jak ty w ogóle z perspektywy Ameryki to odbierasz, co to, to co się dzieje w Polsce? Tam czterysta, pięćset tysięcy pay-per-view sprzedaje się na takie walki, zawodnicy odklepują przed pierwszą sekundą albo w pierwszej sekundzie. Chodzi o to, żeby się obrzucać błotem na konferencjach, a nie o sport. Jak w ogóle ty na to patrzysz właśnie z perspektywy mieszka-, mieszkańca Miami?
Jak powiedziałeś, jak tak się wychowałem w Nowym Jorku, więc jestem człowiekiem, który wierzy w kap kapitalizm, tak?
Jak ludzie to kupują, no to daje pieniądze, więc tego ludzie chcą oglądać, tak? Więc yy, no, wolny rynek, tak? Yy, niestety mnie to boli, że jakby boksersko, co jest naprawdę coś pięknego, że to troszkę upada, że my jako bokser, bokserzy, tak, mimo że mamy tyle platformy, żeby pokazywać nasze treningi, jakieś wywiady dodzielać, żeby ludzie nas lepiej znali, nie używamy tego jakby do, do skutku. I tu jest chyba ten błąd, bo jednak Logan Paul pokazał, że ty możesz być youtuberem, ludzie mogą cię znać i teraz robi ogromne pieniądze i sprzedaje ogromne pay-per-view.
Jak na to całkiem fajnie boksuje.
No i się uczy, naprawdę, znam, z nim trenuję właśnie taki chłopak Third, co jest jego trenerem, tak? I on naprawdę, kurde, w to dużo pieniędzy inwestuje, żeby nauczył się boksować na top poziomie. Więc też myślę, że mówi to o mistrzu świata, ale też no, to może jakby wyjść do skutku, bo też jakby no ile ma, cztery pięć walk i walczy z zawodnikiem M M A, a też jak zaczynasz karierę, to jeszcze nie walczysz, kurde, z kimś z czołówki. Więc yy, myślę, że po prostu pokazał jakby, co trzeba zrobić, żeby ten boks wrócił do najwyższego poziomu, tak?
To jest pierwszy...
Marketingowo, marketingowego.
Dokładnie tak, to jest, to jest pierwszy aspekt. Drugi aspekt jest taki, że nam naprawdę płacą grube pieniądze i tak Maciek Sulęcki walczył już na gali frikowej, Albert Sosnowski, Rafał Jackiewicz, pewnie zaraz kogoś pomylę, Kamil Łaszczyk też walczy, przecież Tomek Adamek podpisał poza tą walką w K S W kontrakt na dwie walki w Fejmie, więc też będzie tam walczył. Z tego co tak słyszałem poza kuluarami, że zgodzili się oddać Tomka do, do, do K S W na pierwszą walkę po powrocie, ale potem nie za bardzo będzie mógł dyskutować, jeśli chodzi o rywala w Fejmie, więc może tak być, że Tomek będzie się po prostu mierzył z jakimś naprawdę mocnym freakiem. No z jednej strony ludzie na to patrzą dziwnie, tak, bo na przykład, nie wiem, Maciek Sulęcki cały czas jest w karierze, tak, cały czas wierzy w coś dużego, no ale jednak no, jest taka kasa, że, że trudno to odmówić, a jeżeli możesz jeszcze w takich freakach stoczyć, powiedzmy, walkę sportową, tak, tak jak Maciek Sulęcki walczył w, w boksie K jeden mieszany, ale z Normanem Parkiem, czyli no, byłym zawodnikiem U F C, K S W i tak dalej, to czemu nie wziąć tych pieniędzy, tak?
Dokładnie, to jest, nie, każdy ma swoje rodziny, każdy ma życie, tak, i musi się utrzymać, tak? Jak w boksie to nie wychodzi, szukają innych jakby rozwiązań, tak? I myślę, że że te freakowe są jedną wersją, tak? Też miałem, kurde, jakieś tam pewnie oferty z tego, pytania.
Miałeś czy, czy masz?
No nie, byli jakby gadki jakieś śmieszne, czy jak telefony, ale jednak to olałem od razu. Nie, że olałem, ale po prostu, że nie jestem zainteresowany w tym momencie, bo jednak wierzę w czysty sport i na tym mi zależy, tak? Więc no myślę, że boks jest najważniejszy, a co miałem pytanie? <laughs>
Nie ma problemu, bo mam, mam do ciebie jeszcze jedno pytanie w tym takim światku trochę freakowym, trochę sportowym. Powiedz mi, bo to nie tylko freaki fajnie płacą, ale też fajnie K S W płaci. Artur Szpilka, twój znajomy z ringu, yy, coraz bardziej się odnajduje w K S W, coraz bardziej kocha M M A. Gdyby na przykład yy, yy, tak yy, Pytam oczywiście przyszłościowo. Gdyby padła propozycja od K S W, które, jak mówię, też bardzo dobrze płaci, na rewanż z Arturem, ale w M M A, bo Artur nie chce boksu już za żadne, za żadne skarby z nikim, ale chciałby, chciałby się na przykład z Arturem się zmierzyć kiedyś w M M A, właśnie takiej sportowej federacji.
Na razie nie myślę o tym, na razie myślę o Kacperze Meyno, drugiego marca i tylko o boksie, tak? Co będzie w przyszłości. Tak jak mówimy, tak, też mam rodzinę, też mam, kurde, życie na utrzymaniu, więc zobaczymy, ale na razie tylko myślę o boksie i żeby wygrać ten Mistrzostwo Polski.
No właśnie, teraz już na koniec pytanie poważne, ostatnie. Powiedz mi, czy tak z perspektywy już kilku lat, nie żałujesz, że nie wziąłeś wtedy tego Joshua i wziął to Ruiz i zrobił, co zrobił? Tak z ręką na sercu.
Yy... Nie, nie mogę, tak? Życie jest jakie było, tak się tako, podjąłem taką decyzję i z nią muszę żyć, tak? W tym momencie nie, nie myślę, że to był najlepszy jakby czas na mnie, nie byłem w, w, w przygotowaniu, więc może ta walka by się trochę inaczej potoczyła. Ruiz właśnie miał walkę przed tym z chyba Derewieńczenko, tak? Więc już był jakby w gazie, tak? Ja jednak w gazie nie byłem i, i mogę tę walkę totalnie się inaczej potoczyć. To tylko jedyna jakby rzecz, co mnie boli, to że chciałem zawalczyć w karierze mojej o Mistrzostwo Świata, tak? I jedyna rzecz, co by mnie bolała, to że miałem szansę to zawalczyć, a tego nie wykorzystałem, tak?
Ale tak jak mówisz, to tutaj od, w, pojedynek na odbudowanie, zwycięstwo, zdobycie pasa mistrza Polski, a potem niech się dzieje, co tam sobie zapisane w górze jest.
No i wujek Al Haymon, wiesz, o, o, o mnie zadbał, więc też nie mam co narzekać.
Dokładnie tak. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Fajnie porozmawiać na polskiej ziemi, nie tylko tam w, w tej pięknej Ameryce, w Miami. Co prawda u ciebie jeszcze nie byłem, ale życzę...
Piasek.
<laughs> To rozumiem, że to samo zrobisz z drugiego marca z Kacprem.
Tak jest.
Dzięki wielkie, powodzenia. Będziemy się widzieć w Koszalinie.
Tak jest. Do zobaczenia. Zapraszam wszystkich na galę drugiego marca.